Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym update'cie roślinnym. Dziś niestety, ale same smutne informacje. Mam wrażenie, że coś ewidentnie zżera moje rośliny. Przyniosłam ich tu całkiem sporo, pokażę Wam różne dziwne rzeczy, jakie się z moimi roślinami dzieją. Na wstępie tylko chciałabym Wam powiedzieć, że możecie mi oczywiście coś doradzić. Możecie napisać, co Waszym zdaniem jest powodem tych wszystkich dziwnych rzeczy. Natomiast ja na Allegro zamówiłam sobie dwa preparaty. Jak będę na urlopie teraz za kilka dni w Polsce, to sobie je odbiorę i po nowym roku, jak tylko wrócę z urlopu, będę działać już ostro. I mam nadzieję, że te preparaty mi pomogą, więc być może też, że jakieś Wasze rady zastosuję, ale najpierw chciałabym wykorzystać właśnie te preparaty, które zamówiłam. I też pojawi się po moim powrocie film, żeby Wam pokazać, co kupiłam i jeśli chodzi o rośliny i takie gadżety do roślin, więc te preparaty też Wam bardzo chętnie pokażę. Natomiast jeszcze jedna rzecz. Ja swoją domową dżunglę zaczęłam gdzieś tak tworzyć 4 lata temu, jak się tutaj przeprowadziłam na to mieszkanie. I przyznam szczerze, że to jest pierwszy sezon jesienno-zimowy, gdzie dzieją się z moimi roślinami takie dziwne rzeczy. Nie miałam nigdy problemu z insektami. Raz mi się pojawiły wełnowce, natomiast bardzo szybko udało mi się ich pozbyć, natomiast nie miałam problemu z wciornastkami, z, nie wiem, tarcznikami czy jakimiś innymi właśnie insektami. Wydaje mi się, że problem polega na tym, że w tym roku na wiosnę bardzo dużo moich roślin przesadzałam i przesadzałam je do ziemi, którą kupił mi mój Alex. No i przypuszczam, że po prostu w tej ziemi coś musiało być, bo od tego czasu właśnie od wiosny zaczęły się moje problemy z roślinami. Nigdy wcześniej do czegoś takiego, jak zaraz Wam pokażę, nie dochodziło, więc być może, że coś właśnie było niedobrego z tą ziemią. Dajcie znać, czy mieliście też u siebie taką sytuację. No i nie wiem w ogóle od czego zacząć. Naprawdę to jest taki dramat, że szkoda gadać. Zacznijmy od mojej maranty, która mnie bardzo przeraziła. Moją marantę przelałam już może z 2 miesiące temu, miesiąc temu. No nie wiem, w każdym razie, jak zauważyłam, że ją przelałam, od razu zmieniłam jej podłoże. No właśnie, na to, którego właśnie Alex kupił mi wiosną. Więc ona jest w nowym podłożu. Po przeniesieniu chyba raz, albo miała oprysk, albo była podlana olejkiem nim. Już nie pamiętam dokładnie, ale właśnie po przeniesieniu do ziemi było chwilę dobrze, że wyglądała świetnie, wypuszczała chyba 4 nowe listki. A teraz sytuacja wygląda tak, że zaczęły jej liście żółknąć i po prostu suszyć się. Tu jest jeden, jeden ostatnio usunęłam, tutaj jest drugi, tutaj już w tragicznym stanie jest trzeci, więc muszę to wszystko pousuwać. Natomiast co się też z nią dzieje?
Wypuściła tutaj liść, nie wiem, już może z 2 tygodnie temu, natomiast ten liść się nie otworzył. I taką samą sytuację miałam z moim syngonium. Moje syngonium miało wciornastki. Przypuszczam, że jeszcze coś musiało zostać, że tutaj sobie olejek nim nie do końca z nimi poradził, ale moje syngonium też wypuszczało mnóstwo nowych liści, natomiast one się nie otwierały. I jak zaczęłam właśnie opryskiwać olejkiem nim, to one się w końcu zaczęły otwierać. Natomiast też widzicie, że jeszcze nie wszystkie, jeszcze ma sporo liści, które są nieotwarte, więc też tutaj będę działać bardziej radykalnie. I też zauważyłam, że moja strelicja, pokazywałam Wam ją już też chyba prawie miesiąc temu, że wypuszcza nowy listek. I tak jak Wam go pokazałam, że on był mniej więcej może taki i on jest nadal cały czas na takim samym poziomie rozwoju, on nie wychodzi dalej. Moja strelicja jest ze mną już ponad rok, ja ją kupiłam ubiegłego roku we wrześniu i od tego czasu wypuściła 4 nowe listki chyba i ten, który teraz wychodzi, jest 5. No więc wiem mniej więcej, ile jej zajmuje wypuszczenie takie całkowite liścia, natomiast tu już wydaje mi się, że coś jest bardzo podejrzanego, no bo gdzieś mniej więcej od 2 tygodni, od 3, nie pamiętam kiedy Wam ją pokazywałam, ale od tego update'u roślinnego po prostu ten liść stoi w miejscu, on się nie rozwija. Kolejna sprawa to to, że jak po moim syngonium możecie widzieć, wybarwienie liści bardzo jest słabe. To też jest oznaka, że coś z rośliną jest nie tak. Ono powinno być przepięknie różowe, natomiast moje liście zmieniły się na takie bardziej zielonkawe. Właśnie jak zaczęłam opryskiwać olejkiem nim, to dużo otworzyło się już ładnie różowych. Musicie mi uwierzyć na słowo, że ten róż jest bardziej intensywny. Kamera zawsze zjada mi niestety kolory. W każdym razie, w ogóle jakoś dziwnie się zrobiło. Mam wrażenie, że się znowu kolory zmieniły. W każdym razie to, co chciałam powiedzieć, to to, że jest jeszcze jedna roślina, która właśnie mam wrażenie, że zmieniła wybarwienie liści, czyli moje epipremnum, które stoi tutaj zawsze na półce. Ono powinno mieć takie ładne, białe wybarwienia, tak jak na przykład, o, tutaj. Natomiast mamy wrażenie, że ono od jakiegoś czasu po prostu blednie. Zobaczcie te liście tutaj. Też musicie mi uwierzyć na słowo, że one są troszeczkę ciemniejsze, że one mają te wybarwienia słabsze. Tak samo ten tutaj. No w ogóle cały ten przód. Też mnie to zaczyna martwić. Też zauważyłam, że od dłuższego czasu też to epipremnum nie wypuszcza żadnego nowego liścia. A ogólnie są to rośliny, które rosną szybko. Tutaj na przykład za mną jest drugie epipremnum złociste, z którym też mam problem. Ono rośnie jak szalone, ciągle wypuszcza coś nowego, natomiast zaczęło mi żółknąć. Właśnie chociażby tak jak tam maranta. Ktoś mi pisał, że to epipremnum jest ewidentnie przelane. Przelane nie jest, bo ja podlewam je, aż ziemia całkowicie przeschnie. Bardzo się staram uważać. Ja mam ciężką rękę, natomiast bardzo uważam teraz, jak podlewam moje rośliny, szczególnie po ostatnim przelaniu maranty, to już w ogóle. Teraz się Bardzo skupiam na tym, jak podlewam i zwracam uwagę na to, ile tej wody tam do tej rośliny trafia, więc przelane nie jest, natomiast też coś mu zaczyna dolegać. Tak samo moja kalatea, która stoi tutaj, też Wam mówiłam jakiś czas temu, że nagle, ja ją już mam chyba ponad 2 lata i nagle zaczęła żółknąć. Nie wiadomo z jakiego powodu. Sytuacja jest taka sama jak z marantą, że widzicie, żółknie i potem szybko się te liście suszą. Tu jeden będzie liść do spisania na straty, ten będzie kolejny. Ona ciągle wypuszcza jakieś nowe listki, na przykład tutaj, może będziecie widzieć, że tutaj się pojawia na przykład listek. Natomiast coś jej też dolega. Zobaczcie, tutaj są na przykład dwa całkiem wysuszone liście i tak jak mówię, pierwszy raz zdarza mi się taka sytuacja, że coś takiego się z nią dzieje. No przez 2 lata nie miałam z nią w ogóle problemów. To nie jest też jej pierwszy sezon jesienno-zimowy, więc wiem, jak ona się zachowywała w poprzedniego roku, o tej porze roku i nie było takich cyrków, a teraz naprawdę ciągle traci liście, więc jeżeli macie pomysł, co to może być, to dajcie znać. Ja obstawiam na te niektóre objawy, tak wskazują, jakby to były wciornastki. Ale jeżeli macie jakieś <laughs> inny pomysł, to dajcie znać. Kolejna sprawa to to, że moje rośliny, na przykład zauważyłam to na bluszczu kanaryjskim i na mojej monsterze małpce Monkey Mask, że wychodzą liście, które się nie rozwijają, albo nie wychodzą liście wcale. Zobaczcie. Tutaj na przykład do tego momentu ten bluszcz sobie ładnie rósł. Czekajcie, bo teraz się w ogóle jakoś mega jasno zrobiło. O, może tak. Ładnie sobie rósł, natomiast później zaczęły się pojawiać listki takie niedorobione. Tutaj w ogóle później pojawiły się od razu takie wyschnięte listki, więc ja je usunęłam. Potem podlałam dwukrotnie olejkiem nim roślinę, więc coś tu zaczęło się pojawiać już normalnego i tu dalej rośnie, ale nie wiem, czy te listki się otworzą, zrobią się większe i tak dalej. Nie mam pojęcia, muszę tą roślinę dłużej obserwować. No i właśnie, taka sama sytuacja jest z moim drugim bluszczem kanaryjskim i to samo robi Monstera Monkey. Mam jeden pęd, który w ogóle w pewnym momencie nie wypuszczał żadnych nowych listków. On sobie tak rósł, ale liści nie było. Natomiast na drugim zauważyłam, że liście wychodzą, ale są w ogóle uszkodzone. Albo przesuszone, albo takie delikatnie czarne, więc też je usunęłam. Więc no też coś ewidentnie tej roślinie dolega. Kolejna roślina, o której chcę wspomnieć, to mój grubosz. Tutaj też się stała tragedia. Jakiś czas temu nagrywałam Wam odcinek o roślinach, które marzę, by mieć, pierwszą część, i w tym filmie pokazywałam Wam grubosza, który był po prostu taki bujny, naprawdę wyglądał świetnie. Natomiast później, tak jakbym zrobiła, o, stryknęła palcami, straciłam połowę rośliny i mój grubosz właśnie wygląda tak. Tu jest całkowicie z tej strony łysy.
I co jest bardzo dziwne, to to, że on, ja nagrałam przebitki, mam nadzieję, że będziecie to dobrze widzieć, po prostu on się zaczął pokrywać tak jakby takim srebrzystym nalotem. Taki srebrzysty nalot też świadczy o wciornastkach. Na przykład ten, o zobaczcie, teraz przypadkiem uderzyłam o doniczkę i tutaj, ach, szkoda gadać. Na przykład tutaj ten mój kanaryjski, nie wiem, czy akurat na tym będzie to widać, na tym moim drugim, ten, który jest większy, na pewno to widać zdecydowanie lepiej, ale właśnie po moich bluszczach bardzo dobrze od spodu widać taki srebrzysty nalot na liściach. I to samo było właśnie z tym gruboszem. Teraz na pewno nie będziecie nic widzieć, ale może na przebitkach udało się to pokazać, że pokrył się takim właśnie srebrnym nalotem, suszy się, odpada wszystko, więc ja się aż boję po prostu go dotykać. Kolejna sprawa to kaktus. Też jakiś czas temu pokazywałam Wam kaktus, który mi padł. Nie wiem z jakiego powodu. Nie podlewam obecnie moich kaktusów w ogóle. Też mi radziliście właśnie, żeby zaprzestać. Ja wcześniej podlewałam bardzo rzadko w okresie jesienno-zimowym. Polecaliście mi, żeby zaprzestać w ogóle podlewanie, więc tak też zrobiłam, więc już, no nie wiem, od kilku miesięcy nie podlewam moich kaktusów w ogóle. Mam ich chyba około 8 obecnie, no i w tej osłonce były dwa, jeden padł mi całkiem, no jak widzicie, ten już też leży. Nawet nie wiem, czy mi się uda pokazać. O, zobaczcie. Takie coś mi się z nim stało. Nie może być przelane, no bo tak jak mówię, od już dobrych kilku miesięcy go nie podlewałam. Wszystkie inne moje kaktusy mają się dobrze. Obstawiam, że tutaj też właśnie coś się zadziało, jakieś insekty, z tego względu, że ten kaktus stoi w mojej kuchni, na półce. I właśnie tam stoi też między innymi ten mój starzec, stoi też mój aloes, też Wam o nim opowiadałam, że on się nabawił takich ciemnych, ciemnych, dziwnych kropek, zaczął padać. Teraz wygląda spoko, tylko w jego przypadku używam olejku Nim i na razie jest dobrze, ale też myślę, że go potraktuję go czymś bardziej takim, wiecie, <laughs> jakąś większą chemią, żeby pozbyć się tych insektów na 100%. Też obstawiam, że to są wciornastki po tych właśnie dziwnych, czarnych takich kropkach na tym moim aloesie. No i właśnie tam też stoi obok ten mój drugi bluszcz kanaryjski, więc to jest takie powoli cmentarzysko, mam wrażenie, że te rośliny jakoś po prostu chyba jedna od drugiej się zarażają, no bo to jest po prostu niemożliwe, żeby nagle wszystko zaczęło padać. No więc kaktus, nie wiem z jakiego powodu padł. Co jest pocieszające, mówiłam Wam, że te moje sukulenty z Ikea, miałam z nimi problem, bo bardzo się suszyły. Zresztą możecie tutaj w osłonkach zobaczyć, ile liści straciły. Ja ich specjalnie nie usuwałam, żebyście mogli sobie to zobaczyć. Natomiast pisaliście mi, że na pewno są przelane.
I powiem Wam, że zrobiłam coś takiego, że <laughs> nie zmieniłam podlewania. Podlewam je ciągle tak samo. Te dwa podlewam co 2 tygodnie, bo zauważyłam właśnie, że one się suszą i robią się brzydkie, kiedy podlewam je rzadziej. Inne moje sukulenty, też takie z Ikea, mam jakieś tam inne, podlewam co 3 tygodnie, mają się dobrze, natomiast te dwa muszę co 2 tygodnie. I ostatnie dwa podlewania zrobiłam olejkiem nim i nie chcę zapeszać, ale przestały tak bardzo właśnie opadać liście. Raz na jakiś czas coś tam się wysuszy, coś odpadnie, ale nie ma tragedii. Zauważyłam też, że wychodzą nowe listki, tu coś małego, tu się coś ostatnio też pojawiło, na tym drugim również. Ten drugi to w ogóle, ten jest już tak wyłysiały, ale tutaj to wszystko jest nowe. Tutaj się coś też pojawia, więc zaczęły się pojawiać nowe listki, to jest fajne. Ja na tych dwóch akurat sztukach widziałam wciornastki, więc najpierw stosowałam oprysk, potem podlewałam właśnie 2 razy chyba olejkiem nim i na razie się sytuacja uspokoiła, ale też myślę, że skoro miały wciornastki, to muszę jeszcze po prostu użyć jakiejś chemii, żeby je wybić na 100%, no bo nie jestem pewna, czy za chwilę nie powtórzy się sytuacja i nie wyłysieją one całkowicie. No, tak jak wam mówiłam wcześniej, moje to syngonium wygląda lepiej, natomiast też ostatnio dojrzałam, że pojawiają się liście, które są zjedzone, takie wysuszone. O, nie wiem, czy tu będziecie widzieć, więc tu ewidentnie jeszcze coś jest, <laughs> coś siedzi, jakieś robactwo, więc no nic, będę próbować tymi dwoma preparatami, które zamówiłam na Allegro. Pokażę Wam dokładnie właśnie w styczniu, co zamówiłam. Na pewno jeden preparat jest na wciornastki, a drugi jest tam na ziemiórki. Z ziemiórkami mam ciągle problem. Ktoś mi polecał posypanie ziemi cynamonem i rzeczywiście jest tych ziemiórek mniej, natomiast ciągle są, denerwują mnie, bo czasami wpadają do napoju i nagle chce się napić, a tam ziemiórka pływa, więc ziemiórek <laughs> chce się na pewno pozbyć, więc też ten drugi ma działać na ziemiórki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak to wygląda. Na razie są same straty. Mam nadzieję, że to, co gdzieś tam uschło, no to wiecie, odżałuję to, ale że nie będzie gorzej, że do mojego powrotu z urlopu rośliny przeżyją, że nie stracą więcej liści, albo że te straty nie będą aż tak duże. No i no mówię Wam, ten sezon jesienno-zimowy jest tragiczny i tak to wiążę właśnie z tą nową ziemią, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie miałam w poprzednich latach w ogóle problemu z roślinami. A teraz niestety od wiosny ciągle mam jakieś przygody Mam nadzieję, że zakończą się te przygody sukcesem. Jeżeli macie jakieś pomysły, co tu się mogło zadziać, dajcie koniecznie znać w komentarzach. My się będziemy widzieć w kolejnym roślinnym odcinku właśnie po nowym roku. Będę mieć dla Was zakupy roślinne. Zamówiłam kilka roślin. Dziękuję Wam w ogóle serdecznie za komentarze, gdzie polecaliście i odradzaliście też sklepy, z których robiłam zamówienie, czyli Zielony Parapet, Plantino i Cocoflora. Zamówiłam z tych trzech sklepów. Cocoflora u Was miała takie, jakby to powiedzieć, podzielone komentarze. Część była bardzo zadowolona z zakupów właśnie w tym sklepie, a część totalnie odradzała. Kilka z Was też polecało zagajnik, więc możliwe, że w przyszłym roku, jak będę w Polsce, a będę mieć ochotę na jakieś znowu roślinne zakupy, to zainteresuję się właśnie zagajnikiem, więc dziękuję serdecznie Wam za Wasze komentarze, za polecenia, za odradzanie też. No, sezon jesienno-zimowy rządzi się swoimi prawami i ja też liczę mimo wszystko, że te rośliny, które zamówiłam, że przyjdą do mnie w dobrym stanie. Moja mama już je ma, natomiast jeszcze nie miałam okazji zapytać, no jak te rośliny wyglądają, więc troszkę nie ukrywam, martwię się, co to będzie, jak przyjadę, jak je zobaczę, ale mam nadzieję, że przyjechały całe zdrowe i że będą się ze mną mieć dobrze, więc zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki roślinne po nowym roku. Na dzisiaj Wam dziękuję serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Komentujcie, dzielcie się swoimi opiniami, jeżeli fajnie spędziliście ze mną czas, to dajcie kciuki do góry, będzie mi bardzo miło i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.